Chcecie poznać jedną niezwykłą, tajemniczą metodę, która sprawi, że wasz scenariusz momentalnie będzie lepszy? Pora odsłonić kurtynę i zaczynać kolejny odcinek. Cześć, witajcie! Z tej strony Grzesiek Orlikowski z kanału Bliżej Sceny. Dobrze was znowu wszystkich widzieć. Na YouTubie jest sporo filmików typu coś tam w 90 sekund albo coś tam w 2 minuty. Nie wiem, na przykład ktoś przedstawia jakieś zjawisko fizyczne. I pomyślałem sobie ostatnio, że fajnie by było też taki filmik nagrać. Ale potem stwierdziłem, że no gdyby on miał trwać 2 minuty albo półtorej, no to nawet na dobrą sprawę nie zdążyłbym się z wami dobrze przywitać i powiedzieć, że cieszę się, że mogę dla was nagrywać. Dlatego postanowiłem zrobić takie małe wyzwanie, żeby zmieścić się z tematem odcinka w 90 sekund. I oczywiście mam ściągę do tego odcinka, no ale nie ćwiczyłem tego przed lustrem, ze stoperem w ręku i nie mam pojęcia, ile tak naprawdę mi to zajmie. Zaraz wspólnie się przekonamy, czy mi się uda. Uwaga! I włączamy stoper. W większości jesteśmy wzrokowcami. Kolory mają na nas silniejszy wpływ niż czerń i biel. Ile razy miałeś tak, że gdy dostałeś do ręki scenariusz, no to pierwsze co robiłeś, to brałeś zakreślacz po to, żeby zaznaczyć swoją rolę. A jeszcze po drodze zdarzało ci się coś przeoczyć i potem okazywało się, że nie nauczyłeś się jakiejś kwestii. Dlaczego od razu nie może być tak, że każdy wie, gdzie jest jego rola i jeśli ma coś znaleźć, no to nie gubi się w tekście? Może jest to spowodowane po części tym, że mam do czynienia z grafiką i no kładę większy nacisk, większą uwagę przykładam do koloru, do tego, żeby coś było czytelne, przejrzyste. No ale moje scenariusze, które ktokolwiek dostaje do czytania, zawsze wyglądają tak. Słuchajcie, każda rola jest zapisana innym kolorem i didaskalia dodatkowo kursywą. Totalny banał, ale uwierzcie mi, działa. To jest cała tajemnica tego odcinka. No dobra, ale wiem, że ktoś może zaraz powiedzieć: chwila, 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 przecież tak się nie formatuje scenariusza, musi być Kurier 12 i koniec, kropka. Takie są zasady. Trudno, bywa. Zasady, jak się już je pozna, no to są po to, żeby je łamać. Zdecydowanie bardziej wolę, żeby coś było niepoprawne, ale za to funkcjonalne. Nie spotkałem się jeszcze tak naprawdę z negatywną opinią na temat swojego tekstu. No co najwyżej każdy mówi: wow, super, naprawdę ułatwia mi to pracę. Więc myślę, że jest to całkiem fajna wskazówka. No i oczywiście wszystko zależy od was, co z nią zrobicie.
Jak? Wyrobiłem się w czasie? Wy już wiecie, ale ja dopiero przekonam się podczas montażu. W sumie to jakoś wyjątkowo nie mogę się doczekać, aż zacznę go montować. Oczywiście bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Dajcie w ogóle znać, czy podoba wam się taki pomysł i chcecie, żeby było więcej takich odcinków. Piszcie komentarze, piszcie swoje propozycje na odcinki, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, no jeśli nie, no to w dół. Subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia na scenie. Cześć!